Szczerze ci powiem, że czekam na jego analizę w wymiataczach, ale jeżeli chodzi o to, do czego tu zmierzam z tym pytaniem, to Brian jest cały czas w deficycie kalorycznym, a jednak nie chudnie. Jak to jest możliwe, że on ma ten deficyt z powodów właśnie długowieczności, a utrzymuje swoją wagę? To on jest w końcu w tym deficycie, czy może źle obliczył swoje zapotrzebowanie?
Trudno mi oceniać jego deficyt kaloryczny i zapotrzebowanie energetyczne, natomiast mamy taki element w naszym ciele, który nazywa się adaptacjami metabolicznymi. To znaczy, że nawet jeżeli na przykład ma dobrze zaprogramowany trening, czyli jakby tą aktywność fizyczną, którą ma w swojej periodyzacji życia, to na przykład jego ciało może generować dużo mniejszy wydatek energetyczny pasywny, czyli ten, którego nie monitorujemy albo ten, którego nie planujemy, typu chodzenie, jak na przykład fidgeting, czyli to, że ja jakby rozmawiam z tobą, a moje nogi na przykład kręcą krzesłem, dobrze, że tego nie widać, tak? Albo to, że na przykład mamy takie osoby, myślę, że każdy zna takie osoby, które na przykład są turbo szczupłe, tak? I siedzą i cały czas lata im noga, tak? To jest tak zwany NEAT, czyli Non-Exercise Active Thermogenesis, czyli jakby to jest ten wydatek energetyczny, który nie jest skorelowany z aktywnością fizyczną, tylko skorelowany z tym, jak się zachowuje nasze ciało. I teraz, jeżeli my obcinamy sobie podaż energetyczną, to pierwsze, co nasze ciało zrobi, to będzie zmniejszało tą energię, którą wydatkujemy na te czynności, których nie monitorujesz albo których nie robisz celowo. Tak? Czyli na przykład normalnie jak rozmawiasz przez telefon, to zasuwasz po biurze, tak? A jak jesteś w głębokim deficycie, to twoje ciało powoduje, że usiądź stary na dupie, żebyś nie tracił zbędnej energii, tak? Żebyś nie tracił tej energii na chodzenie, bo masz jej za mało, tak? Czyli wrzuca się w taki tryb oszczędnościowy. I to może być jeden z elementów, że na przykład oni faktycznie monitorują jego treningi, monitorują jego aktywność fizyczną i to ma zaprogramowane w kontekście długowieczności, ale nikt nie monitoruje tego, jak zmieniło się jego czy jak zmieniła się jego aktywność niezwiązana z ruchem, tak? Czyli w sytuacji, kiedy na przykład właśnie funkcjonował chodząc, rozmawiał przez telefon, czy robił spotkania biznesowe chodząc, a nagle usiadł na tyłku, tak? Albo ile czasu spędzał w ruchu, a ile teraz spędza względem tego deficytu energetycznego, tak? Innymi słowy, twoje ciało będzie robiło wszystko, żeby oszczędzać energię, im bardziej będziesz ją dociskał w kontekście wydatku deficytu energetycznego związanego z tym, że dajesz mu mniej energii.
Nasze ciało to jest niesamowita maszyna, której jedynym zadaniem jest wydajność energetyczna. Ale teraz pytanie, które rodzi się w mojej głowie, brzmi następująco. Czy to dalej jest w takim wypadku deficyt i czy dalej ma takie działanie długowiecznościowe, <laughs> że tak to powiem?
Wiesz, tego prawdopodobnie nikt nie zbadał. Tak długoterminowo w kontekście NEAT-u, adaptacji metabolicznych. W ogóle nasz metabolizm nadal jest takim zagadnieniem, którego my się ciągle uczymy. Ciągle poznajemy nasze ciało, ciągle poznajemy, jak ono się adaptuje, jak się zachowuje, jak zachowuje się tkanka tłuszczowa. Wiesz, bardzo długo, ja zresztą miałem kiedyś taką dyskusję, że lekarze czy środowisko medyczne zarzuciło mi braki podstawowej wiedzy pod tytułem, że liczba adipocytów jest stała przez całe życie, tak? Że ona się nie zmienia. No nie, my już wiemy z publikacji, które ukazały się po 2018 roku, że nie do końca tak jest, że adipocyty mogą się pojawiać nowe, że możemy tworzyć nowe komórki tłuszczowe, tak? Wiesz, i my się pewnych rzeczy ciągle uczymy. Ciągle uczymy się kompensacji naszego organizmu, tak zwanej superkompensacji po odchudzaniu, czyli co nasze ciało robi, kiedy na przykład wychodzisz z bardzo głębokiego deficytu i wracasz do starej kaloryczności i nasze ciało robi superkompensację, czyli załóżmy, ważyłeś 70 kg, turbodebilną dietą schudłeś do 60, a nagle twoje ciało potem skompensowało wagę 75 kg, nie? Czyli zrobiło sobie superkompensację tkanki tłuszczowej, czy adipocytów, czy zasobów energetycznych. Tak? Czy właśnie adaptacji metabolicznych na podstawie leptyny, greliny, tarczycy i tak dalej, i tak dalej. Więc tych parametrów, które musielibyśmy sobie poobserwować, byłoby multum. Natomiast realnie prawdopodobnie jest to nadal deficyt generowany podażą energetyczną, czyli jakby tym, ile żywienia ma dostępne, więc to może nadal wpływać na autofagię. Natomiast wiesz, ja wychodzę z takiego założenia, że ja pracując ze swoimi klientami, którzy na przykład pracują w celach sylwetkowych, jeżeli chodzi o kwestię spalania tkanki tłuszczowej, to ja wolę utrzymywać u nich wysoki poziom aktywności celowanej i aktywności tej niecelowanej, czyli tej pasywnej, tak? I dużo bardziej podkręcać to właśnie ruchem, szczególnie, że celem przecież redukcji jest redukowanie tkanki tłuszczowej, a nie redukcja masy ciała per se, tak? Czyli my nie chcemy chudnąć z kilogramów jako elementu fizycznego, czyli tego, z jaką siłą oddziaływujemy na ziemię, czy ziemia oddziaływuje na nas, tylko chcemy gubić tkankę tłuszczową. Zależy nam na utrzymywaniu wysokiej masy mięśniowej, tak? Więc to jest takie zagadnienie, które jest trudne. Naprawdę. Ja o tym mówię w bardzo prosty sposób, natomiast to jest zachowanie metaboliczne naszego organizmu, tak jak powiedziałeś, to nasze ciało jest bardzo zaawansowaną maszyną. Równanie jest proste, tak? Czyli mamy calories in, calories out. I calories out to jest właśnie między innymi efekt termiczny pożywienia, trening, ta aktywność nietreningowa, którą wykonujemy, tak? Czy to, jakie mamy zapotrzebowanie energetyczne poprzez masę naszych organów, czyli ten podstawowy metabolizm i tak dalej, i tak dalej. Natomiast największą dźwignią Może być NEAT, bardzo niedoceniany swoją drogą, jeżeli chodzi właśnie o kwestie redukcyjne, tak? I teraz ostatnio analizowaliśmy takie badanie, w którym widać było olbrzymią różnicę pomiędzy dziećmi. To było długoterminowe badanie, gdzie monitorowano dzieci między 11 a 25 albo 24 rokiem życia, więc ponad 13 lat, tak? I widzimy, że na przykład jak mieliśmy młodziana 11-latka, który był aktywny średnio przez 9 godzin dziennie, tak? To ten sam młodzian w wieku 25 lat ma już na przykład tylko 4 godziny aktywności dziennie. I to mówimy o tej aktywności nietreningowej. Więc to jest prawie 2 razy mniejsza aktywność fizyczna. Dlaczego? Bo jak jesteś dzieckiem, to idziesz na podwórko z kolegami, to w szkole biegasz na przerwie, bo jesteś aktywny w tych wszystkich przestrzeniach pomiędzy. A jak jesteś dorosłym i wyjdziesz do biura o 9 rano, to prawdopodobnie do 17 jesteś na krześle, pracujesz i najczęściej przy kompie, tak? Więc nagle się okazuje, że twoja aktywność fizyczna spadła 2 razy w dół, tak? Więc to są takie parametry, na które też warto zwrócić uwagę w kontekście naszego ciała, deficytu i właśnie tego projektu Blue Project, między innymi jeżeli chodzi o długowieczność. To jest ciekawy projekt, ja już go kilka razy chciałem wrzucić na tapet, natomiast jak popatrzysz sobie na skalę wydatków, jaka ta osoba musi ponosić, on wydaje chyba 4 czy 5 milionów rocznie, tak, na tą długowieczność, to pojawia się pytanie, na ile to jest ciekawe z perspektywy kogoś, kto nie ma takich zasobów finansowych, nie? Czyli jakby tej całej populacji, do której ja chcę dotrzeć, bo ja nie chcę komuś powiedzieć, stary, jak masz 10 baniek, to zrobimy, że będziesz żył 200 lat, tak? Bo jak masz luźne 10 baniek rocznie, to prawdopodobnie jest to jedno z twoich najmniejszych zmartwień, bo masz naprawdę armię solidnych ludzi dookoła siebie, którzy mogą ci pomóc.
Mhm. Brian tam często mówi, że wydaje 2 miliony dolarów rocznie właśnie na całe dbanie o siebie. Jednak większość z tego to jest kontrolowanie wszystkich markerów ciała i robienie to regularnie. Tak samo dużo uwagi stawia skórze chociażby i tym różnym zabiegom, więc realnie myślę, że takie realna długowieczność zabiera mu mniej pieniędzy i co więcej, dużo jest takich części jego rutyn, które nie wymagają żadnych zasobów pieniężnych, a po prostu praktykowania, tak jak chociażby rano wystawienie się na to słońce i regulowanie tego rytmu dobowego, takie podstawy. Więc ja myślę, że to jest bardzo ciekawy projekt do analizy. Chciałbym Cię jeszcze zapytać, bo wspomniałeś, że pomagasz swoim klientom zwiększyć celowaną i niecelowaną aktywność w ciągu dnia. W jaki sposób robisz to w przypadku niecelowanej aktywności? Czy na przykład biurka stojące implementujesz w ich życiu, czy jak to wygląda?
Tak, najczęściej. Znaczy, wszystko zależy od elementu monitorowania. To znaczy bazowo zaczynamy od tego, aby monitorować to, jak oni się zachowują przez cały dzień, czyli ile siedzą, ile czasu spędzają w podróży, czy to w komunikacji, czy w aucie, czy w samolocie i tak dalej, i tak dalej. I monitorując to, jesteśmy w stanie wycyrklować, ile czasu tak naprawdę spędzają siedząc, tak? Jeżeli pracujemy na przykład na monitorach aktywności, czy to na Polarze, Garminie, Suunto, czy jakichś tam innych gadżetach, które będą nam monitorowały, to również mamy tam porównanie, na przykład czas siedząc, czas aktywności, więc to staje się dużo łatwiejsze na przykład do monitorowania, tak? No i w momencie, kiedy widzimy, że na przykład dramatyczna część dnia jest realnie spędzona na siedzeniu, czyli jakby mamy ten czas nieaktywny, no to staramy się zaimplementować najprostsze rozwiązania, tak? Jednym z najprostszych rozwiązań, które lubię implementować u swoich przedsiębiorców, z którymi pracuję, to są spotkania odbywane na spacerach. Nagle się okazuje, że spotkanie, które normalnie zajmuje 3 godziny, może zająć 20 minut, bo po prostu wszyscy chcą jak najszybciej skończyć ten spacer. Nie? Co swoją drogą jest element Steve'a Jobsa, to jakby to w ogóle jest zaczerpnięte ze Steve'a Jobsa te spotkania spacerowane, tak? Więc to jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Ci, którzy na przykład mają taką możliwość, no to właśnie standing deski i na przykład bieżnie pod standing deskami. To też jest ciekawe, bo jakby praca w ruchu powoduje, że dużo lepiej i dużo szybciej aktywujemy nasz mózg do pracy i on też dużo lepiej i dużo swobodniej przetwarza informacje. Więc to jest jeden z najprostszych gadżetów, tak? Mam takich klientów, którzy na przykład wrzucają sobie rowerki stacjonarne pod standing deski i mają tak, że siedzą sobie na rowerku i tam co chwilę sobie robią jakieś pedałowanie. Oczywiście to jakby często są takie elementy skrajne, nie? Bo to jakby mówimy, ja też nie oczekuję, że to przełożymy na ogół społeczeństwa, aby to dokładnie to robili, ale jak mam takich klientów, którzy faktycznie jakby ich życie polega na wiecznym odbywaniu spotkań, czy mam klienta, który odbywa 200 podróży międzynarodowych rocznie, tak? Czyli z 365 dni 200 jest w podróży, no to tu realnie zastosowanie bardzo prostych trików daje dużą dźwignię, tak? Jeżeli są na przykład długie loty 6-8 godzinne, to trudno jest mi powiedzieć: stary, idź zrób sobie jeszcze trening siłowy po tym locie, tak? Albo jak zmienisz strefę czasową i wylądujesz gdzieś o 4 rano, to idź sobie pobiegaj. Więc szukamy tych najprostszych rozwiązań, które możemy zaimplementować, żeby nie utrudniać jeszcze mu życia, bo jeżeli będziemy utrudniali komuś życie implementowaniem podstawowych rutyn i nawyków, to one długoterminowo nie zagrają. Wiesz, to tak jak powiedziałeś, wystawienie się na słońce o poranku.
Mhm.
Super, ale teraz jeżeli na przykład przerzucimy to na matkę z trójką dzieci albo z czwórką dzieci, tak, która, no, nawet weźmy dwójkę dzieci, weźmy bardziej takie środowisko naturalne i powiesz jej, że o 7 rano, szczególnie teraz w grudniu, kiedy dopiero będziemy mieli to słońce na horyzoncie, powinnaś wyjść i wystawić się na słońce na 20 minut, a wiesz, masz dwójkę dzieci, które zasuwają, pakują się do szkoły, musisz zrobić im śniadanie, ich spakować i być może jeszcze do tej szkoły podwieźć, jeżeli nie masz autobusu albo innego transportu, to wiesz, jaka to będzie mina, nie? To jest na zasadzie i co jeszcze? A może wieczorem sobie jeszcze powinnam zrobić 3 godziny serialu, 2 godziny jogi, godzinę medytacji, żeby odpocząć, tak? Więc w sytuacji, w której twój portfel wygląda tak jak portfel pana Briana, to możesz sobie pozwolić na wiele elementów.
Mhm.
Natomiast w sytuacji, kiedy skalujemy to na społeczeństwo, to jest trudne. To jest naprawdę trudne. Ja zaczynam dzień o 4:30 rano i wiem, jakie to jest trudne dla mnie, gdzie ja jestem w tej rutynie od lat. Ale jak mam klientów, mam takich, którzy wstają o 4 rano, bo na przykład gdzieś zaczyna się już dziać cała akcja związana z ich biznesem i oni są już o 4 rano na telefonie, To trudno jest znaleźć miejsce na ziemi, gdzie o 4 rano jest jeszcze słońce. Nie? Możemy mówić dziś o kole podbiegunowym, gdzie po prostu słońce nie zachodzi. Tak? Więc to są rzeczy teoretycznie proste, a realnie mogą być problematyczne, kiedy będziemy chcieli je wyskalować na konkretną grupę społeczną.
Mhm, jak najbardziej rozumiem. Tu taka ciekawostka, bo właśnie Brian z tego projektu, o którym tyle już mówimy, to on nie wychodzi na słońce, ale ma w swojej łazience lampę 10 tysięcy luksów, która emituje pełne spektrum światła i właśnie w ten sposób sobie radzi z tym strojeniem rytmu dobowego, więc to może być dla takiej matki właśnie z dużą ilością dzieci dobra opcja, żeby łatwiej to wszystko zagrało. Ale powiedz mi jeszcze, bo widziałem w jednym z twoich wywiadów, że tak jakbyś miał patrzeć ogólnie na całą populację, to najlepszym podejściem dietetycznym byłby wariant śródziemnomorski. Ja w ostatniej rozmowie tydzień temu rozmawiałem z Anią Gudan z poradni dietetycznej Chodź na Keto i tam rozmawialiśmy o innym podejściu, a mianowicie keto śródziemnomorskie. I teraz pytanie, czy może to keto śródziemnomorskie byłoby lepsze, jeżeli zastosować to w całą populację? Jak ty byś na to patrzył? Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki, ponieważ pokazujesz mi w ten sposób, aby nagrywać więcej materiałów o właśnie tej tematyce. Jeszcze dla jasności, to co przed chwilą przesłuchałeś, to był tylko fragment całej rozmowy. Link do tej całej rozmowy zostawię oczywiście w opisie. Sprawdź koniecznie, ponieważ wiedza stanowi fundament wolności. I proszę Cię jeszcze o udostępnienie tego materiału, czy to szerszemu gronu, czy to swoim znajomym, ponieważ świeczka, od której zapala się kolejna, nic nie traci.